Wyłącznym dystrybutorem kotłów Chaffoteaux jest ogólnopolska sieć hurtowni Tadmar. w w w kropka tadmar kropka p l. Do montażu kotła zostaną użyte następujące urządzenia i akcesoria. Kocioł kondensacyjny jednofunkcyjny Chaffoteaux model Talia Evo Green System. Zasobnik Chaffoteaux sto dwadzieścia litrów. Zestaw przyłączeniowy kotła z zasobnikiem. Zestaw hydrauliczny do kotła. Filtr do gazu trzy czwarte. Dwa filtry do wody, jedna druga i trzy czwarte. Jeden zawór zwrotny na C O trzy czwarte. Jeden zawór odcinający. Wąż elastyczny gazowy marki Altech. Sterownik Expert Controls. Do wyznaczenia punktów montażowych wykorzystujemy poziomicę oraz szablon dostępny w opakowaniu. Aby zapewnić łatwy dostęp do urządzenia podczas wszelkich prac związanych z obsługą kotła, konieczne jest zapewnienie wokół niego wolnego miejsca przynajmniej w minimalnej odległości. Odległości te są określone na schemacie w każdej instrukcji montażu kotła. Mocujemy wspornik kotła do ściany i poziomujemy go. Zawieszamy urządzenie na wsporniku. Zdejmujemy przednią obudowę, abyśmy mieli łatwiejszy dostęp do panelu sterowania kotła. Kolejność podłączania poszczególnych króćców nie ma większego znaczenia, dlatego możemy wykonywać te czynności według indywidualnej oceny i wygody montażu. By podłączyć kocioł do instalacji gazowej, użyjemy zawór kulowy gazowy, filtr skośny gazowy oraz specjalny przewód elastyczny gazowy. Podłączamy króćce obiegu C O. Należy pamiętać o zabezpieczeniu kotła na powrocie z instalacji filtrem skośnym, który będzie zatrzymywał ewentualne zanieczyszczenia pochodzące z instalacji grzewczej. Jest to warunek gwarancyjny. Przystępujemy do ustawienia zasobnika C W U oraz połączenia hydraulicznego z już zawieszonym kotłem. Pomocna w tym celu będzie instrukcja, schemat poglądowy, który jest zamieszczony w formie naklejki na obudowie kotła. Po prawidłowym ustawieniu przystępujemy do podłączenia króćców zasilania wężownicy. Do tego celu używamy elastycznych przewodów z zestawu podłączeniowego.
Na króćcu powrotnym z wężownicy zaleca się montaż filtra skośnego w celu ochrony kotła przed zanieczyszczeniami powstającymi wewnątrz wężownicy zasobnika ciepłej wody. Podłączamy do zasobnika zasilanie zimnej wody. Wymagane przy tej czynności jest zamontowanie zaworu zwrotnego z zaworem bezpieczeństwa oraz odpowiednio dobranego naczynia przeponowego do instalacji wodnej. Króciec ciepłej wody użytkowej łączymy z przygotowanym wyjściem na instalacji. Kolejnym etapem jest podłączenie króćca cyrkulacji ciepłej wody użytkowej, o ile istniejąca instalacja jest odpowiednio przygotowana. W przypadku braku wyjścia w instalacji cyrkulacji C W U króciec zaślepiamy korkiem. Do prawidłowej pracy kotła wymagane jest podpięcie sondy czujnika ciepłej wody użytkowej. Aby uzyskać dostęp do podłączenia akcesoriów zewnętrznych, należy zdjąć osłonę panelu kontrolnego i obrócić panel sterowania, pociągając go do przodu. Odpinamy dwa zaczepy i obracamy klapkę, aby otworzyć dostęp do listwy elektrycznej. Czujnik wraz ze zwiniętym kablem znajduje się przy oznaczeniu T N K na module elektronicznym w panelu kotła. Rozwijamy ten kabel i czujnik umieszczamy w zasobniku. Podłączamy zdalny regulator sterujący parametrami kotła do złącza B U S oraz zewnętrzny czujnik temperatury do złącza S E. Uwaga! W kotłach Chaffoteaux każde gniazdo i wtyk do poszczególnych podzespołów oznakowane są jednakowymi kolorami, tak aby wyeliminować popełnienie błędu. Sercem regulacji wielu energooszczędnych rozwiązań Chaffoteaux jest sterownik Expert Control. Expert Control pozwala na kontrolę funkcjonowania każdego elementu systemu z najwyższą łatwością. Wysyłanie, odbiór i dekodowanie sygnałów jest przeprowadzane przy pomocy protokołu B U S, umożliwiającego komunikację między kotłem i interfejsem systemu. Zaawansowany protokół komunikacyjny B U S umożliwia zarządzanie pracą kotła, kolektorów solarnych, a także regulacją temperatury w strefach grzewczych, programowanie czasów ogrzewania i produkcji C W U. Kocioł fabrycznie jest przystosowany do podłączenia współosiowego systemu powietrzno-spalinowego sześćdziesiąt na sto milimetrów.
Można zastosować również system współosiowy osiemdziesiąt na sto dwadzieścia pięć milimetrów, a także system podwójnych kanałów F I osiemdziesiąt na osiemdziesiąt milimetrów. Do tego celu należy użyć złączek i trójników z pełnej gamy oferty Altech. Po wykonaniu tych czynności sprawdzamy jeszcze raz wszystkie połączenia hydrauliczne, jak również odkręcamy kurek gazowy i specjalnym czujnikiem do wykrywania nieszczelności gazu sprawdzamy szczelność podłącza. Aby odprowadzić skropliny powstałe w kotle w procesie kondensacji, należy podłączyć plastikowy przewód rurowy do syfonu odprowadzającego i połączyć go z instalacją kanalizacyjną budynku. Do instalacji kanalizacyjnej należy również podłączyć odpływy z zaworów bezpieczeństwa kotła i zasobnika C W U. Przed pierwszym uruchomieniem urządzenia należy koniecznie napełnić syfon wodą. W tym celu wlewamy około jednej czwartej litra wody przez otwór odprowadzenia spalin lub odkręcamy syfon zamontowany w kotle, napełniamy go wodą i ponownie montujemy. Następnym krokiem będzie napełnienie instalacji C O i C W U oraz pierwszy rozruch kotła. Szczegółowe informacje na temat produktów Chaffoteaux dostępne są na stronie internetowej w w w kropka chaffoteaux kropka p l.